Schönburger Straße piętnaście dwadzieścia jeden. Ciekawy dom. Został wykonany w tysiąc dziewięćset szóstym roku i w dziewięćset jedenastym roku. Jest tu pełno kachli. Ciekawa architektura. dwudziesty siódmy stycz-, czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Idziemy w stronę miejsca, gdzie tysiąc sześćdziesiąt lat temu mieszkał papież Benedykt piąty, o którym nikt nie wspomina, bo nie ma tu prawdy. Boże, dzisiaj wielkie święto Serca Jezusa. Wielkie święto Serca Jezusa. Byli to kapłani Serca Jezusowego. Scientology Kirche, Kościół Panu Świata. Widzimy tutaj Kościół Świętego Jakuba, tego, który pierwszy raz widział Matkę Bożą. A tutaj mamy Kościół Świętego Piotra. tysiąc sto dziewięćdziesiąty piąty rok. W Kościele Świętego Jakuba, w Kościele Świętego Piotra, w pięciu kościołach Hamburga i tutaj w miejscu, gdzie była olbrzymia katedra, tylko pozostałe kamienie. Były wielkie uroczystości dziękczynne za koronację pięćdziesiątego cesarza rzymskiego, króla Niemiec.
Urodzonego Przemienia Pańskiego w Brukseli szóstego sierpnia w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Dziadek cesarza był tutaj razem z bratem w Hamburgu w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku. Ulica Domstrasse. Ulica, gdzie była katedra rozbita, jak niszczyli Cesarstwo Rzymskie szóstego sierpnia tysiąc osiemset szóstego roku. Francuzi umieścili tu w kościołach, z kościołów zrobili stajnie. Rewolucjoniści, którzy zaczęli swoją rolę na Jasnej Górze z Jakubem Frankiem, który zamieszkał na Jasnej Górze, przywieziony ze swoją bandą, z haremem swoim osiemnastego listopada. osiemnastego listopada w tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku, w rocznicę, kiedy Matka Boska objawiła się nad Jasną Górą, powodując ucieczkę Szwedów. osiemnastego listopada w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku królowa szwedzka Krystyna, która została katoliczką w Brukseli dwudziestego czwartego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, oddała Matce Boskiej w Loreto berło jej koronę. No, Matka Boska objawiła się nad Jasną Górą, powodując ucieczkę Szwedów. Królowa była przywitana z wielkimi honorami w, w Rzymie dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku.
Nie pamięta się o tym. Wszystko zostało zmienione. Jesteśmy na najważniejszym miejscu, gdzie mieszkał papież Benedykt piąty w klasztorze świętego Anskara, przy kościele mariackim, który ufundował Karol Wielki. Jestem tutaj dzisiaj, aby prosić wszystkich zamęczonych dwudziestego siódmego czerwca w czterdziestym pierwszym roku. Proszę to święto serca Jezusa wszystkich, cały świat, wszyscy, którzy odeszli, który w tym systemie, w układzie dwóch tysięcy siedemdziesięciu siedmiu dni programu kuzynów Wyszyńskich Andrzeja i Stefana, który zaczął swoją naukę we Włocławku w liceum papieża Piusa Dziesiątego, świętego polskiego papieża. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku był bierzmowany przez arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego, który urodził się w dniu, kiedy Matka Boska objawiła się w Lourdes jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. W tym czasie Józef Tomaszewski w Warszawie wydał książkę Życiorys, Nawrócenie Hermana, fortepianisty, towarzysza Liszta. Imprimatur otrzymał dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Jest to dzień władzy Piotrowej. Właśnie takiej władzy Piotrowej, jak był nasz święty Benedykt piąty, którego tysiąc sześćdziesiątą rocznicę obchodzimy teraz w Hamburgu, mieście Maryi, mieście, które miało nie istnieć, mieście, gdzie, w którym panował, panowali wnukowie króla Sobieskiego, mieście polskich królów i polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej z Berlina.
Idziemy w kierunku kościoła świętego Jakuba, który widział Matkę Bożą dwudziestego stycznia czterdziestego roku w Saragossie. Żyła jeszcze na ziemi. A potem do Saragossy pielgrzymował śladami świętego Jakuba nasz polski książę Krzysztof Kolumb, wnuk Jagiełły, syn Warneńczyka.